Namaste, kochani, kilka fajnych technik oraz wariantów asan pomocnych w nauce Uttanasany, czyli w skłonie. Jeżeli Twój skłon wygląda tak, okrągłe plecy, z trudem sięgasz łapkami na klocki, czujesz duże spięcie w tyłach nóg, w plecach. Za chwileczkę pokażę Ci, od czego zacząć. Żeby nasze skłony były coraz lepsze, żebyśmy coraz bardziej prostowali sobie nogi, schodzili coraz bardziej w dół, przyda nam się podstawowa wersja skłonu w siadzie na macie. Zanim dojdziemy do splotu dłoni na przeciwnych łokciach oraz bardziej zaawansowanych wersji z chwytem za duże palce stóp, być może podłożeniem sobie palców dłoni pod stopy, przyda nam się praktyka w diamencie, czyli w siadzie kompensacyjnym. Dzisiaj pokażę Wam tą prostą praktykę.
Uwaga, ustawiamy kolana w kątach dziewięćdziesiąt stopni, siad kompensacyjny. Kolana, kąty dziewięćdziesiąt stopni, siad na klocku, na guzach kulszowych, na kościach pośladków, stopy połączone. Wdech, wyciągasz się czubkiem głowy w górę. Na wydechu wciągaj brzuch. Wdech, możesz oprzeć się plecami o ścianę, jeśli masz ochotę, jeśli pomoże Ci to w rolowaniu. Jeśli siedzisz na macie, bez ściany, to z wydechem skłon z bioder. Przesuwamy sobie dłonie wzdłuż nóg. Możesz podłożyć klocek dowolną wysokością pod czołem. Na początku podłóżcie największą wysokością. Plecy są wtedy bardziej okrągłe, jesteśmy wyżej tułowiem. Powolutku, z każdym wydechem, jak poczujecie, że rozluźniacie całe ciało, możecie redukować wysokość klocka. Oddalacie barki od uszu, wciągamy brzuch, szerokie barki, robimy przestrzeń dla karku i dla szyi. Czujecie przyjemne rozciąganie w środkowej części pleców, a nie pieczenie i palenie w lędźwiach. Staracie się schodzić klatką piersiową w dół tylko tyle, ile możecie, ale z każdym wydechem skłon wychodzi z brzucha. Ciężar ciała jest na pośladkach, na klocku. Nie przenoś go do przodu, na głowę i ramiona.
Z czasem jak poczujesz, że tułów schodzi naturalnie coraz niżej, a klocek Ci przeszkadza, możesz go odstawić. I wychodzimy w górę z wdechem, rolując się kręg po kręgu od podstawy kręgosłupa aż po czubek głowy, pilatesowo, na mocnym brzuchu. Jeśli za bardzo przenosisz ciężar ciała do przodu na nogi i ramiona, to połóż sobie drugi klocek pod stopy. Jeden jest pod pośladkami, drugi jest pod stopami. I wtedy zobaczysz, że będziesz mieć stopy na tej samej wysokości co biodra. Stopy nie są niżej, więc nie będziesz za bardzo przenosić ciężaru ciała do przodu. Masz mocny brzuch, kolana kąty dziewięćdziesiąt stopni i wydech, skłon z bioder, mocny brzuch, dociążaj pośladki. Przesuwaj dłonie powolutku po nogach do przodu. Wdech, szerokie barki, oddal je od uszu, przestrzeń dla szyi i karku. Z wydechem wciągaj brzuch. Pamiętaj, że nie pieką cię lędźwia. Jeśli one cię tak rwą, pieką, to zostań wyżej tułowiem i dociążaj bardziej pośladki. Spokojnie pięć do dziesięciu oddechów w każdej pozycji. Rób przerwy. Na początku na każdych zajęciach jogi wykorzystuj klocki. Jeśli skłony są dla Ciebie trudne, pozostawaj w tych wariantach siadu kompensacyjnego, żeby stopniowo rozluźniać i uelastyczniać plecy bardzo powolutku. Zwłaszcza jeśli przy prostych nogach masz tendencję do uginania kolan i czujesz szarpanie pod kolanami i w tyłach ud. Z wdechem wychodzimy w górę kręg po kręgu, od podwinięcia kości ogonowej rolujemy się w górę. I uwaga, moi drodzy, teraz trzeci typ siadu. Klocek mamy sobie tylko pod stopami. Siedzimy na macie i robimy pozycję taką, w której nasze biodra będą niżej od stóp. Ułóż klocek położony płaską wysokością pod stopy i złącz je. Kolana kąt dziewięćdziesiąt stopni, siad na guzach kulszowych, kościach pośladków. Wdech w pozycji proste plecy i wydech, wciągnij brzuch, skłon z bioder. Delikatny skłon do przodu. Zobaczysz, że tutaj nie przeniesiesz ciężaru ciała wyraźnie na nogi. Nie oderwiesz kości ogonowej od maty. Biodra są niżej od stóp. Przyjemne rozciągnięcie w plecach. Oddalaj barki od uszu. Szerokie barki, przestrzeń dla karku i szyi, które przyjemnie rozciągasz. Z każdym wydechem wciągasz brzuch i pozwalasz, żeby ciało opadało w dół, bez pieczenia w lędźwiach.
Także to jest trzecia technika siadu kompensacyjnego, jeśli macie tendencję do przenoszenia ciężaru ciała do przodu na stopy i macie wrażenie, że odrywacie kość ogonową i pośladki od maty. Spokojnie zostajemy na pięć dziesięć oddechów. Techniki, które Wam pokazałam, na początku są bardzo proste i spokojne. Z wdechem wychodzicie, rolujecie się w górę od podstawy kręgosłupa do góry. Nami Paschimottanasana. Popatrzcie, Paschimottanasana wykonujemy na prostych nogach, to jest skłon na prostych nogach. Po siadach kompensacyjnych przyjdzie czas na Paschimottanasana, ale część z Was poczuje jeszcze kłucie i szarpanie pod kolanami. Wtedy pozwalacie sobie ugiąć kolana. Nie schodzicie tak głęboko, ok? Super. Przygotujcie dwa klocki. Teraz Uttanasana, skłon z pozycji stojącej z klockami. Klocki podkładamy pod dłonie. Z wydechem robimy zwykły skłon. Na początku, jeśli macie tendencję do uginania kolan, bardziej okrągłych pleców, pozwólcie sobie na to i tylko kładźcie dłonie na klocki wyżej. Nie schodźcie za mocno w dół. Z czasem na wciągniętym brzuchu będziemy coraz bardziej prostować nogi, redukować wysokość klocków. Wspomagajcie się tymi klockami, tak jak ja tutaj. Jak wykonujecie Uttanasany, jeszcze macie lekko ugięte kolana i pospinany tył ciała. Z czasem zejdziecie do pełnej Uttanasany na matę. Jest też piękny wariant z chwytem za przeciwne łokcie, jeśli macie bardziej okrągłe plecy i uginacie lekko kolana. Jak już wykonujemy Uttanasanę bez problemów, jest wariant zwany Padangusthasana, oddzielna pozycja stosowana w ashtandze jodze, chwyt za duże palce stóp w skłonie. Padahastasana, czyli podłożenie palców dłoni pod palce stóp, już bardzo mocny skłon z prostymi w kolanach nogach. Na początku, żeby nauczyć się skłonów w pozycji stojącej, używajcie klocków i pozwólcie sobie na lekko okrągłe plecy. Niech tylna powierzchowna taśma powięziowa uelastycznia się spokojnie etapami. Możemy zacząć od rolowania pilatesowego, czyli stanąć sobie ze stopami nieco szerzej niż biodra, bądź na szerokość bioder, tak żebyście czuli się stabilni, mieć klocki z przodu. Weźcie wdech, zasicie pępek, aktywna mula banda i z wydechem wciągnijcie mocniej brzuch. Zacznijcie lekko opuszczać podbródek do mostka i kręg po kręgu od góry kręgosłupa do dołu rolować się bardzo powoli, aż sięgniecie sobie dłońmi na klocki, zostańcie na takiej wysokości tułowia nad matą, żeby nie czuć napięcia, szarpania i kłucia w lędźwiach. Po prostu szanujcie swoje możliwości.
Klocki o dowolnej wysokości, kolana mogą być lekko ugięte. Rolowanie w górę z wdechem na zassanym pępku, tym razem od dołu kręgosłupa do góry stawiamy każdy kręg. Od podwinięcia kości ogonowej idziemy sobie w górę. Ostatnia głowa patrzy w przód. Nie powtarzacie od trzech do dziesięciu razy. Z wydechem podbródek do mostka, mocny brzuch, roluj się w dół kręg po kręgu, powoli dłonie na klocki. Mocne stopy na macie. Klocki o dowolnej wysokości, dostosowane do Twoich możliwości w skłonie. I z wdechem na zassanym pępku mocno odpychasz się od stóp w górę, podwijasz kość ogonową, kręg po kręgu stawiasz każdy kręg, rolując kręgosłup w górę, aż spojrzysz przed siebie. Z wydechem wciągasz brzuch, podbródek do mostka, roluj się w dół kręg po kręgu. Powoli dłonie na klocki, klocki o dowolnej wysokości. Być może za którymś razem sięgniesz już maty i z wdechem od podwinięcia kości ogonowej roluj się w górę kręg po kręgu. Ostatnia głowa, szyja. Powtórz rolowanie od trzech do dziesięciu razy, spokojnie, świadomie. Staraj się eliminować kołysanie do przodu, do tyłu, ale zaakceptuj jeszcze. Koncentruj się na rolowaniu powolnym i wizualizacji, że stawiasz jeden kręg nad drugim.